Burmistrz Starego Sącza Jacek Lelek z wotum zaufania i absolutorium. To efekt głosowania radnych podczas ostatniej sesji Rady Gminy. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był słabszy w porównaniu do poprzednich lat pod względem inwestycji, mówił podczas przedstawiania raportu o stanie gminy za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok Jacek Lelek. Pomimo tego udało się przeprowadzić wiele ważnych inwestycji.
Jakie inwestycje były w zeszłym roku zrealizowane? Te najważniejsze. Termomodernizacja budynku szkoły podstawowej w Gołkowicach Górnych. Była realizowana przebudowa i rozbudowa środowiskowego domu samopomocy, ale to jest jeszcze cały czas realizowane. Przebudowa i rozbudowa sali gimnastycznej przy szkole podstawowej w Moszczenicy Niżnej, budowa takiego łącznika, który, który yy, pozwalał już teraz przechodzić ze szkoły do sali gimnastycznej. Dofinansowanie zakupu samochodu pożarniczego dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Barcicach, modernizacja systemu informatycznego w budynku gminy, budowa kanalizacji w Gołkowicach Dolnych oraz budowa kanalizacji i wodociągu w Moszczenicy Wyżnej.
dwa tysiące dwudziesty trzeci rok to także inwestycje drogowe.
Jeżeli chodzi o infrastrukturę drogową, to co w zeszłym roku robiliśmy, to tylko wspomnę, że była to budowa ciągu pieszo-rowerowego wraz z kładką i ścieżką nad ulicą Jana Pawła drugiego. Budowa drogi kardynała Stefana Wyszyńskiego, chociaż tutaj znaczące środki finansowe nie były wydawane, dopiero będą wydawane w tym roku, znaczy już zostały wydane, jeszcze będą wydawane, oraz rozbudowa gminna, drogi gminnej Barcice Cmentarz do Popradu wraz z budową kolektora deszczowego.
Podczas dyskusji zostało poruszonych wiele ważnych dla mieszkańców spraw.
Chciałbym tutaj się zapytać pana burmistrza, być może, może nie zapytać, ale jeśli można to. Jakie ekonomiczne uzasadnienie w tym przypadku miały ostatnio przeprowadzone inwestycje na Myścu, gdzie w miejscu, gdzie od jakiegoś czasu odbywa się impreza Panonika, nie było problemu, żeby na właśnie na tę jedną imprezę w roku każdy słup miał latarnię. Sieć elektryczna rozbudowana jest tak, że gniazdka wyjściowe prądu są na przestrzeni kilku arów w kilku miejscach, a ostatnio nawet kopano bodajże studnie i rozbudowywano sieć ujęcia wody. Nie wspomnę już o pracach remontera dróg, trochę to tak słabo wygląda, jak na wsiach, w sołectwach ludzie czekają na, na poprawę tych, tych dróg, a tutaj jest to tak jakby priorytetowo rozwiązywane. Też tutaj w sołectwach nie da się kilku latarni, bo tylko kilka osób z tego korzysta. Na Myscu sieć latarni rozbudowana z rozmachem świeci się praktycznie tylko trzy dni w roku.
No więc ja powiem panu tak, no to proszę sobie, skoro pan coś analizował materiał od pana dyrektora Knapika, proszę zobaczyć, jakie są przychody na festiwalu Panonika. To jest po prostu pewne przedsięwzięcie również, które się już z przychodami. Oczywiście to się pewnie nie zbilansowało całkiem, ale żeby taki festiwal mógł się odbyć, żeby tyle ludzi przyjechało i tyle zapłaciło, prawda, pieniędzy, no to po prostu tam się też, też po prostu się w jakiś sposób po prostu wkłada. I to tyle.
Z kolei radny Dariusz Ptak pytał o remonty i bieżące utrzymania oddanych już inwestycji.
Bardzo fajnie, że budujemy te nowe inwestycje, są super. Te leśne mola, Bobrowiska, Park and Ride, nie będę z tym na pewno dyskutował nigdy, są wspaniałe. Natomiast Przy tych nowych inwestycjach ciągle zapominamy o starych albo gdzieś tam one nam zginęły. Regulacje potoków, regulacje nawierzchni dróg, poprawa tych jakości gdzieś tam w jakichś przysiłkach mniejszych, czy to nawet w centrum miasta.
Padły także pytania o umowę z sądeckim M P K i korekty w rozkładach jazdy autobusów.
No, wydatkujemy, tak, ta kwota wzrasta, zbyt wielkiego wpływu nie mamy, z tego co już tutaj było też na sesjach mówione, jeżeli chodzi o jakieś negocjacje, ale czy możemy negocjować z M P K dostosowanie kursów do potrzeb?
Odnoszę wrażenie, że trochę urząd podchodzi do, do, do komunikacji, do takiego trochę zła koniecznego. A jeżeli przychodzi pomysł czy prośba, aby rozszerzyć linie autobusowe o kolejne miejscowości czy przysiłki, to spotykamy się z oporem, że nie wiem, to jest nieopłacalne, nie, nie finansuje się albo nawet nie podejmuje się rozmów z inną gminą.
I rozwój komunikacji publicznej, to mogę powiedzieć z czystym sumieniem, to jest moje oczko w głowie. Postawiliśmy sobie za punkt honoru, żeby tą komunikację rozbudowywać.
Jeszcze się taki nie urodził, żeby wszystkim dogodził, ripostował z kolei radny Marian Potoniec.
Powiem krótko, panie burmistrzu, no, wszyscy są zachwyceni tym, co tu jest w Starym Sączu i <laughs> mówią, no macie wspaniałych włodarzy, po części też, że tak powiem, tę decyzję tam, że tak powiem, podejmowałem, więc to jest miło coś takiego słyszeć.
Ostatecznie radni zagłosowali za przyznaniem wotum zaufania i absolutorium, choć w tej kadencji to nie będzie takie oczywiste, bo zaplecze burmistrza nie ma w Radzie większości. W głosowaniu nad przyznaniem wotum zaufania osiemnastu radnych było za, dwóch, Tomasz Koszkul i Marcin Ćwiklik wstrzymało się od głosu. Z kolei za udzieleniem absolutorium zagłosowało trzynastu radnych, siedmiu wstrzymało się od głosu.